Siemano, zobaczcie, co mój tata znalazł w piwnicy, jak y, sprzątał piwnicę. Zobaczcie, jakieś stare pudełko. Nawet nie wiedziałem, że takie mam. No, odczep się, kurczę. No, patrzcie, jakie fajne woblery. Taki, taki wobler. Są fajne, bo ciężkie. Tutaj taki. Tylko jakieś dziwne kotwiczki powyłamywane, ale to się naprawi. Tutaj taki wobler fajny. Już, o. Tu następny, jaki ładny, o. Tutaj jakaś samoróbka, chyba dostałem od sąsiada go. Ale piękne. Wszystko takie. A, no i jeszcze blachę, którą sam y, zrobiłem prawie. Y, bo znalazłem to. Y, znalazłem kotwiczkę i to dorobiłem. W sumie taka samoróbka trochę. Po prostu dorobiłem. Zna- to jest wszystko, co znalazłem nad wodą. Dajcie znać, czy wy też macie takie y, łupy. I a, jeszcze tutaj są takie trzy główki. Siemano!